Dzień dobry koziorożce, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Już czas na prognozę na czerwiec. Zobaczymy, co tarot, jak tarot się wypowie w tej kwestii, co nam pokaże w pracy, w miłości i w ogóle jaki to będzie miesiąc dla Ciebie, koziorożcu. Zachęcam Cię też, żebyś obejrzał ten filmik, gdzie masz ascendent i planety osobiste. Jeżeli oglądasz mnie na YouTubie, to link będzie w opisie filmu. I tak samo kontakt do mnie, jeżeli yy, chcesz czytania prywatne. A na TikToku, prawdę mówiąc, nie wiem, gdzie się tam wstawia, ale się dowiem. Yy, więc dziękuję za to, że jesteście. Pamiętajcie, to są czytania ogólne. Tutaj na, na kanale ja interpretuję karty uniwersalnie. Dziękuję, że jesteście, za Wasze komentarze, za Wasze lajki, za Wasze subskrypcje, bo to pozwala kanałowi wzrastać i po prostu kanał wtedy jest widoczny na YouTubie. Jeżeli nie ma subskrypcji, kanał e, po prostu no, przestaje istnieć. E, ci z Was, którzy oglądacie, a nie subskrybujecie, bardzo serdecznie zachęcam do tego, zasubskrybuj kanał, będziesz na bieżąco powiadamiany o najnowszych filmach, a robię serię z cyklu Co on, co ona, może być dla Ciebie interesujące. A poza tym to nie jest żadne zobowiązanie wobec mnie, tylko to jest pozycjonowanie y, artysty, żeby, no, żeby twórca był widoczny i był pokazywany szerszej y, publiczności. No to co, koziorożce? Zobaczmy, co tam w pracy, praca, finanse w czerwcu. Uuu! Uuu, z grubej rury. No nic. Eee, wieżę mamy. Sprawy uczuciowe, sprawy miłosne, emocjonalne. Randkowanie mamy, dwójka denarów. Co robić w czerwcu? Na czym skupiać swoją uwagę? Czemu poświęcać czas, zaangażowanie twoje? Arcykapłanka. Mhm. Ale... A czego nie robić? Czym, co zostawić? Czym się nie zajmować? Może później, machnąć ręką. Cesarzowa. Ważny miesiąc dla Was, koziorożce, już widać. Trzy wielkie arkana. Wasze nastawienie do życia, do ludzi, do miłości, do życia w ogóle. A z kielichów? Hm, zamieszanka w ogóle. Eee, I karta na czerwiec dla koziorożca to Królowa Mieczy. No, trzeba by, będzie być królową mieczy koziorożce. Bo będziecie emocjonalni trochę i, i oj, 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 od czego by tu zacząć? No dobrze, zacznijmy od tej nieszczęsnej wieży. Może się w pracy wydarzyć coś, czego się totalnie nie spodziewasz. Co, co po, trochę wywali, jakby bomba wybuchła. Albo będzie nagła zmiana stanowiska, znaczy twojego szefa. Albo będzie nagła, w ogóle jakieś takie zamieszanie w, w pracy. Coś, coś wyjdzie na jaw, coś, coś się może zawalić, mogą się zmie- zmienić struktury w twojej pracy, mogą się zacząć być jakieś roszady na stanowiskach. Mogą się zmie- zmieniać dyrekcja, menadżerowie, może yy, od małego do wielkiego, o tak bym powiedziała. Także za, trzeba będzie zachować zimną głowę, pełen, pełen taki duży, spory dystans, nie wjeżdżać z emocjami, tylko nie wjeżdżać z dobrymi radami, trochę się odsunąć w bok i przyglądać się temu, co się dzieje. Mało słów, dużo myślenia i jak ty się znajdziesz w tej, może być w twojej pracy, no w tej bałaganie, bo się może zrobić chaos w twojej robocie. Coś, coś się może zawalić. Niektórzy mogą mieć okropną rozmowę z szefem. Okropną. Więc dobrze jest się do tego przygotować w Królowie, w Królowej Mieczy, żeby przygotuj sobie argumenty, jakim jesteś pracownikiem, co robisz dobrze, co możesz poprawić, bo tutaj będzie grożenie palcem i grożenie zwolnieniem. A jeszcze w wieży jest bardzo ciężka komunikacja i to jest tak, że jedni o zupie, a drudzy o dupie, więc będzie bardzo trudno się porozumieć. Królowa Mieczy znajdzie na to sposób, tak jak mówię, słuchaj, mało słów, nie przerywaj, przygotuj się na tą rozmowę. Może cię jakimś psim swędem przy tym, przy tej arcykapłance ominie ta, ta, ta rozmowa, ale niektórzy będą mieli taką sytuację, więc proszę, żebyście byli na to gotowi. Bo zobacz w ogóle, jak ktoś przychodzi do mnie na czytania, to ja <laughs> mówię, że to są informacje z innego źródła. Intuicja to też jest informacja z innego źródła. To jest to, to nie wiadomo skąd to jest. I Użyj tego siódmego zmysłu, szóstego zmysłu, tego tak zwanego nosa. Czy czujesz coś, że w twojej pracy coś szwankuje? Może ktoś ci podkłada tak zwaną świnię, może ktoś pod tobą kopie dołki, bo tutaj tu wszystko może być. I intuicyjnie poszukaj, gdzie by było co tak, mm, tak pod skórą, jak czujesz, kto by to mógł robić. I co z tym fantem zrobić? Co robi Królowa Mieczy? Nie mówisz od razu tej osobie, ty jak mogłaś mi tak zrobić, mnie tam gdzieś podkablowałeś czy coś. Nie. Tu jest budowanie strategii i, um, i obmyślanie zemsty na zimno. Pamiętajcie, tarot nie posługuje się dekalogiem. Więc tarot mówi tylko o energiach i o tym, jak jest. Tutaj na moim kanale nikt nikogo nie ocenia. Jest tutaj yy, ten element zemsty, ale na pewno, żebyś trzymaj emocje na wodzy, bo ci może w asie kielichów trochę tak zrobić. E, zaciśnij zęby i, e, i nie wchodź na pola minowe. Ja bym w ogóle dla Was, koziorożce, rada jest w pracy omijać jak szerokim łukiem i tak trochę to intuicyjnie i tak lawirować, żeby omijać jakiekolwiek konflikty, które będą w pracy, czy na niskim poziomie, czy na poziomie menadżerskim. Więc nie, nie, tylko poproszony o opinię wyrażasz opinię, a i tak ją trzy razy przemyśl. Więc na to idź, kieruj się intuicją, yy, na to trzeba uważać. Ci, którzy szukacie pracy, coś robisz źle. Tutaj musisz się poradzić kogoś, kto się na tym zna. Albo ty w ogóle nie chcesz tej pracy znaleźć, albo tak, tak naprawdę gdzieś masz jakąś, w jakiejś dziedzinie, ale myślałeś o tym, żeby zmienić w ogóle branżę. I to ci idzie jak idzie. Natomiast jeżeli rzeczywiście szukasz tej pracy, coś masz w C V, coś gdzieś wypadasz źle na rozmowach rekrutacyjnych i to ci się może zadziać w czerwcu, dlatego rada jest taka, pójdź do kogoś, kto się zna na, na rekrutacji, żeby cię wyszkolił, żebyś umiał siebie zaprezentować, żebyś dobrze miał napisane C V i tak dalej, i tak dalej. To wtedy jest szansa, że trochę, trochę to ominiesz. I w ogóle w całym w całym miesiącu bądźcie koziorożce takie wyczulone na to, co ciało mówi, co ty czujesz. Naprawdę taki kontakt z ciałem. Zauważcie, że czasami przy niektórych osobach bolą nas żołądki. Albo, albo tak się automatycznie y, odsuwamy od jakiejś osoby, która nas truje. I tak dalej, i tak dalej. To w czerwcu bądź bardzo mocno skomunikowany sam ze sobą i trochę więcej zaufania do siebie, kochani.
Bo tylko jak się ma zaufanie do siebie, to możesz podejmować decyzje w zgodzie ze sobą, bo jak nie masz kontaktu, no to, to zdajesz się na innych albo na sytuacje zewnętrzne i tak dalej. Czy, czy dobry miesiąc, fatalny miesiąc na inwestycje finansowe? Wstrzymaj się z inwestycjami, bo to nie jest ten czas i moment. Coś gruchnie, coś pierdyknie, więc e, poczekaj, poczekaj do lipca. To są tylko cztery tygodnie. Jeżeli masz gdzieś tam zainwestowane jakieś środki, to bardzo dobrze to skontroluj to na wszelki wypadek, tą swoją inwestycję, czy tam przypadkiem nie ma jakiegoś kłamstwa, czy tam przypadkiem ktoś, może nie kłamstwa, ale powiem, że ktoś nie do końca jest z tobą w pra-, nawet nie, nie mówię ci, że, że ta inwestycja ma kłopoty, że ta inwestycja ma problemy. I ja bym na twoim miejscu się dobrze pora-, e, sprawdziła, co się dzieje w mojej inwestycji, jeżeli ona była wcześniej. Ale w tym miesiącu e, odradzam inwestowanie. To będzie miesiąc dla ciebie, Koziorożcu, w którym najważniejsze będą twoje przeczucia, te informacje z innego źródła, to, co czujesz, to, co sobie tak myślisz. Wiecie, to jest tak, że jest jakaś, jakieś zdarzenie i ktoś mówi, kurczę, wiedziałam, wiedziałam, że tak będzie. I to jest to. I tym się kieruj, taką, y, zaufaj właśnie wszechświatowi i sobie. Co jeszcze? No tutaj jest też bardzo fajny, może być, może te problemy w pracy da się jakoś zneutralizować, natomiast y, dobry miesiąc na to, aby zacząć pracę nad sobą. I w tym kontekście, jak czujesz, co byś chciała, czy chciał y, u siebie udoskonalić, czy wejść na ścieżkę rozwoju, czy wejść na ścieżkę fitnessu, czy wejść na ścieżkę kursową jakąś, uczenia się czegoś, to poczuj to, co cię najbardziej woła, co ci najbardziej odpowiada, gdzie cię serce pcha. Bo wiecie, my często podejmujemy te decyzje tak na głowę, na zdrowy rozsądek i nie wiem, tak jak młodzi ludzie podejmują studia, bo, bo, bo presja rodziny, to potem <laughs> rezygnują po roku, po dwóch i mówią, ale to jest w ogóle nie moja bajka. Ja chcę robić zupełnie co innego. Więc tutaj jest takie posłuchanie siebie i bycie w zgodzie ze sobą i reagowanie na to, co ci przyniesie czerwiec, w zgodzie ze sobą. Jeżeli chcesz powiedzieć nie, to kurczę, mów nie. Bo my się tak boimy, że ktoś o nas pomyśli sobie coś. Dosyć tego. Zadbaj o swój dobrostan duchowy.
Sercowy. I jeżeli czujesz, w ciało twoje krzyczy nie, nie chcę tego robić, to śmiało, asertywnie powiedz, to królowa mieczy się niczego nie boi. I ona będzie umiała, nawet nie musisz się tłumaczyć, tylko powiedzieć, nie jestem zainteresowana, nie jestem zainteresowany. A jeżeli chcesz czemuś powiedzieć tak, to też z gorącym sercem powiedz tak, wchodzę w to, podoba mi się, będę entuzjastycznie to robił. To jest taki miesiąc rozpoznawania właściwie widzę, yy, swoich, swoich chciejś, chciejstw i niechciejstw. <laughs> No i to, żeby... Tu jest jeszcze taka rada. Trochę nie bądź w czerwcu, koziorożcu, to może być dla ciebie trochę trudne, żeby nie pchać się na pierwszą linię. Czy to jest w pracy pierwsza linia, żeby nie wybierz, mnie wybierz, ja wiem, gdzie to jest, tak, jak osioł. Tylko ja bym była troszkę bardziej z boku, bardziej tu ci karty radzą, to co myślisz zachowaj dla siebie, nie wchodź w dyskusję i obojętnie czy na polu rodzinnym, czy na polu zawodowym, czy na polu towarzyskim. Tak trochę stań się taką szarą myszką, mało widoczną, bo ewidentnie ci to dobrze zrobi. Bardziej obserwuj, bardziej się ucz, wyciągaj wnioski i mniej mów. Gadulstwo w czerwcu wyrzucamy do śmieci, drogie koziorożce. Tylko włączona głowa, patrz, kto mi wrogiem, kto przyjacielem, poprzez czucie, poprzez takie przyglądanie się. I też jak to się mówi, co, bo te, te, dwie, te dwie karty, one obie są dosyć mocno strategiczne, tylko każda inaczej. Tutaj jest taka, że się trochę odsunę i, i będę obserwować tą osobę, czy, czy jej mowę ciała, yy, jak ona mówi, jak się uśmiecha, czy widać po jej oczach, że jest zadowolona, czy nie jest. To bardziej taka ezoteryczna część. A ta część będzie, ta karta będzie analizowała, co ona do mnie mówi, dlaczego ona do mnie to mówi, dana osoba, co chce uzyskać, jak ja mam się w związku z tym zachować. Tu w dużej mierze w czerwcu koziorożce bardzo chrońcie siebie w każdej sferze swojego życia. Przejdźmy do, do tej, do miłości. Wiecie co? Ja powiem, że tu początek, począt, noc Kupały, noc świętojańska, można, można yy, otworzyć serce, yy, można poddać się uczuciu, więc randkujcie jak najwięcej, bo istnieje duża możliwość, aby spotkać tutaj w dwójce denarów, to jest takie, to będziecie Będziecie sprzedawać trochę nie swoją wersję, znaczy wersję tą, którą nie jesteście, no ale dobra, tam już trudno. Każdy się na początku kreuje na randkach i, i pokazuje tą ładniejszą stronę dupy, więc, więc taka, taka to już jest zasada. To po-, potem cała prawda wychodzi na wierzch, ale randkujcie ile wlezie, umawiajcie się, flirtujcie i może coś, bo na początku to nie wiadomo, czy to jest miłość, ale może coś z tego fajnego się wykluć. Początek i otwórzcie. No, żeby mieć miłość, trzeba po pierwsze wyjść do ludzi i zacząć randkować. Bo tylko w filmach romantycznych osobiście nie znam żadnego takiego przypadku, że ukochany wpadł na, na swoją ukochaną. A nie, przepraszam, znam jeden przypadek, jak są wspaniałym małżeństwem, jak pani wybierała z bankomatu y, jakieś tam pieniądze czy dokumenty, jakieś tam zaświadczenia i nie mogła sobie poradzić i chłopak, który czekał, bo był w kolejce, się na nią wydarł i tak to się zaczęło. Więc ten przypadek znam. Ale generalnie to najpierw się spotykamy, ale też <laughs> oni wyszli z domu. Żeby kogoś spotkać, trzeba ruszyć się z kanapy. Osoby single, singielki. To, no oczywiście można czatować, tylko pamiętaj, bo tu jest też taka rada, jak czujesz. Nie, żeby wybieranie tego kandydata na kandydata nie było takie, wiesz, no sprawdzasz tą swoją checklistę. Czy łysy, czy wysoki, czy gruby, czy wysportowany, czy, czy wykształcony, czy zamożny, czy kierowca, czy, czy, czy nie wiem, czy dyrektor, czy prawnik. A dopiero, ale w ogóle nie patrzysz, jaki to jest człowiek. Trzeba wyjść z tego konceptu, to nas nauczyli, że kiedyś, żeby kobieta mogła przeżyć swoje życie, to musiała się związać z mężczyzną, bo, bo sama by sobie nigdy nie dała rady. To już dawno poszło, a zauważcie, że jeszcze nasze babki tak robiły. A my już nie musimy. My możemy być z takimi mężczyznami czy z takimi kobietami, których pragniemy, których chcemy, przy których się dobrze czujemy, którzy są wspaniałymi ludźmi i trochę przestaje być ważne, kto ma jakie zasoby. Bo tak patrząc statystycznie, gdzieś ostatnio usłyszałam, że więcej kobiet kończy studia niż mężczyzn obecnie w Polsce. Więc jak bardziej ja bym zwracała uwagę na to, nie czy on jest gruby, łysy, czy jakiś, czy piękniś, tylko na to, jak ty się przy nim czujesz, czy czujesz się fajnie, czy jest spokojnie, czy, czy jesteś uśmiechnięta, czy jest ci dobrze, gdzie nagle okazuje się, że godzina pykła. To jest wyznacznik udanej randki. I wtedy z takiego czegoś może urodzić się w asie kielichów to coś więcej. Ale też trzeba być otwartym.
Tak, nikt ci nie, nie da gwarancji, mój drogi czy moja droga, że yy, będziecie do końca życia razem. Nie ma takiej gwarancji. I śluby, obojętnie w jakiej świątyni i jak, czy na kolanku, czy stojąco, czy, czy w wodzie, czy gdziekolwiek zrobisz śluby, nie dają takiej gwarancji. Są takie pary, oczywiście, ale mm, to jest ich karma, a twojej nie znamy. Więc nigdy nie masz gwarancji. Więc może jeżeli nie masz gwarancji, to mówisz, a dobra, będzie co będzie. I idziesz na rynek. I się uśmiechasz do wszystkich. Także ja tu widzę ogromny potencjał. Bądźcie mądre przy tych, jeszcze jedno słowo, przy tych randkach. Nie szykujcie się na te randki jakoś tak totalnie specjalnie, że nie wiem, jest to, zawsze to powtarzam moim dziewczynom, że jak jesteś dresiarą, to, to może nie w dresie, ale no idź na sportowo. Ale jak chodzisz na obcasach, to, to, to nie rób z siebie sportsmenki, na, bo on na przykład jeździ na, na rowerze. Te światy muszą być kompatybilne, żeby to grało. Więc bez jakichś większych, a poza tym to wszystko jest inwestowanie. Na początku się nie inwestuje. Na początku się patrzy, jak ty się czujesz przy tej osobie. Kropka. W parach. Drogie pary, czas na, czas na, na, na rozmowy. Za mało ze sobą rozmawiacie. Tu jest za dużo, za dużo. Czy nie macie, bo trochę wam brakuje tych bliskich rozmów, zwłaszcza my kobiety lubimy gadać. Panowie, no, no, no tak jest. Jeżeli chcesz mieć kobiecą kobietę żeńskiej energii, to ona będzie gadać. I nie, nie, o, nie chodzi o to, żeby rozwiązywać jej problemy, tylko żeby dać jej się po prostu wywalić te emocje, które ona ma, jak kotku, jak było w pracy. Ale czeka pary, was rozmowa i bardzo was gorąco namawiam do tej rozmowy, żebyście byli szczerzy. Tylko uwaga na jedną rzecz. Mów to, co czujesz, z prawdą, ale z szacunkiem do partnera, bo istnieje duża, przy dwójce i przy królowej, istnieje prawdopodobieństwo, że pójdzie w awanturę. No to poczytajcie sobie, no, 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 bo jeżeli zaczniecie rozmowę, bo ty zawsze, bo ty nigdy, no to awantura murowana. Tutaj bardziej ja bym się kierowała tym asem kielichów. Kocham cię, chcę być z tobą, lubię z tobą być. Coś nam ostatnio jest jak jest. Co możemy zrobić my razem jako para? Czego ci brakuje w związku? Co byś chciał, czego byś chciała, czego ode mnie potrzebujesz? O bardziej tego typu rozmowy.
I to, to bardzo, bardzo poprawi jakość Twojej relacji. Jeżeli w Twojej relacji jest źle, to to jest jeszcze taki miesiąc, że zobacz, czy na pewno chcesz się rozstać i czy, czy jeszcze coś czujesz do swojego partnera czy partnerki. Bo przy, przy tych kartach przy, jeszcze tego nie mówisz, ale już czujesz, że chcesz odejść. To się nie stanie w czerwcu, ale może w następnych miesiącach. Ja nie mówię nawet w lipcu czy w sierpniu, ale jeżeli w Twojej y, parze się dzieje niedobrze, to będzie Ci coraz częściej przychodziła do głowy myśl o rozstaniu. Oczywiście na razie tego nie mówisz drugiej stronie, ale takie myśli do Ciebie przyjdą, więc warto rozważyć, czy chcę ratować tą, tą parę swoją, czy, czy rzeczywiście będę myślała o tym, żeby to zakończyć. Uwaga na jedną rzecz. Pamiętajcie, koziorożce, że nie zawsze, dużo mi wychodzi w czytaniach teraz na, na czerwiec, bo taki jest też układ planet, jesteśmy w tej chwili w nowiu, w bliźniętach, więc nie zawsze musi, to, to racja, nie zawsze musisz mieć rację. I uwaga na ratowniczki. Dziewczyny, nie uratujecie nikogo na siłę. Nie da się nikogo zmusić do kochania i to jest dla wszystkich, dla wszystkich koziorożców. Nie da się, po prostu nie chce cię ta osoba. Kropka. Przepłakać. Nie ratujcie, nie pchajcie się w nie swoje związki, nie ratujcie innych, ratujcie siebie. Praca nad sobą, żeby siebie polubić, żeby siebie pokochać. Nie pchaj się tam w inne rodziny z dobrymi, ciocia dobra rada, tak jak mówiłam, to, to narobi tylko i wyłącznie problemów. Jak najmniej mówić <laughs> koziorożcem, koziorożce w czerwcu, a bardziej siebie słuchać, z sobą pracować, gdzie ja mam, gdzie mogę tak bardziej siebie powspierać, siebie wzmocnić w tym zaufaniu do siebie, do świata, do życia, do tego, że, że, yy, że życie jest miłością. To takie moje stwierdzenie, tak? Wodę pij, produkuj miłość. Jeżeli komunikujemy nawet najtrudniejsze rzeczy, ale z miłości i tylko, tylko pytani wyrażamy opinię naszą, a nie się pchamy tam, gdzie nas nie, nie chcą, czy może i potrzebują, może i chcą, ale nikt nas nie zawołał, to się tam nie pchaj. To wtedy wyrażaj opinię, ale też opinię z miłości. Z miłości, a nie z tego, żeby komuś głowę obciąć. Także jeżeli potrzebujesz czytań prywatnych, zapraszam do kontaktu. Trzymajcie się w tej pracy. Trzymajcie się w tej pracy i bo buzia na kłódkę, unikajcie konfliktów, bo może się bardzo to dramatycznie dla Was skończyć. Także trzymam kciuki za Was, koziorożce. Buziaki, pa! Pa!